Feria smaków i zapachów unoszących się nad terenami zielonymi Domu Pomocy Społecznej w Zochcinku oraz ogromne emocje towarzyszyły kolejnej, ósmej już edycji ogólnopolskiego konkursu kulinarnego dla kół gospodyń wiejskich pod nazwą Bitwa Regionów. Decyzją komisji konkursowej pierwsze miejsce i przepustkę na eliminację szczebla wojewódzkiego zdobyło koło gospodyń wiejskich z Drygulca w gminie Wojciechowice. Zwycięska ekipa ujęła podniebienia jurorów kaczką nadziewaną kaszą i grzybkami z buraczkami ćwikłowymi na ciepło. Najwyższe miejsce na podium w drugim z konkursów wyśpiewało koło gospodyń wiejskich z Sobowa.
Zebraliśmy dzisiaj ponad 50 kół gospodyń wiejskich z terenu naszego powiatu i mamy tutaj festyn kultury kulinarnej, kultury muzycznej, ale też kultury rękodzielniczej. Mamy stoiska agencji rządowych, które zajmują się rolnictwem, ale też wojsko promuje swoją armię i też mamy prywatnych przedsiębiorców, którzy dzisiaj wystawili swoje wyroby. Cieszę się, że właśnie Zochcinek tętni kulturą ludową.
Wizytę w Zochcinku złożyła Anna Krupka. Wiceminister sportu przyjechała, aby spróbować kulinarnych majstersztyków i podziękować ich wykonawcom.
Przyjechałam skosztować tych specjałów, które przygotowały panie, a to nie byle jakie specjały, bo zdrowe, świętokrzyskie, ekologiczne produkty. Jestem przekonana, że tutaj dzisiaj zagości bardzo wielu mieszkańców powiatu opatowskiego, że będą podziwiali działalność pań z kół gospodyń wiejskich i po prostu dobrze się bawili.
Z roku na rok coraz więcej kół decyduje się na udział w kulinarnej rywalizacji. W tym roku z powiatu opatowskiego w pierwszym etapie wzięło udział ponad 20 kół gospodyń.
Bitwa Regionów zaczyna nabierać takiego bardzo mocnego tempa. Są coraz więcej jest coraz więcej nowych pomysłów i to może cieszyć, bo koła gospodyń wiejskich mają możliwość tutaj jakby wymiany doświadczeń, ale również i pięknej rywalizacji, bo te potrawy regionalne naprawdę cieszą się ogromnym powodzeniem dla nas. Są to często smaki dzieciństwa.
Dla posła Kwitka smaki dzieciństwa to barszcze.
Barszcze oparte przede wszystkim na kapuście.
Zespoły biorące udział w konkursie kulinarnym dopieszczały podniebienia jurorów. Koło gospodyń wiejskich Brzezie postawiło na grochówkę.
Przygotowałyśmy grochówkę, naszą specjalność, na swojskiej kiełbasie od Kality z naszej lokalnej masarni. To jest nasz przepis autorski z koła gospodyń, gdzie wiadomo mamy dużo gospodyń. Każda, jak to się mówi, swoje 3 grosze wniosła do tej zupy i tak powstała nasza grochówka.
Ambasador ziemi tarłowskiej Koło Gospodyń Wiejskich Kalinki z Brzozowej zamierzało zaskoczyć jurorów gąską po opatowsku, przygotowaną według własnego przepisu.
Gąska po opatowsku jest faszerowana kaszą jaglaną, czyli złotem opatowskim, bo kasza jaglana z prosa gierczyckiego jest najlepsza w całej Polsce. I tą kaszą jaglaną z warzywami oczywiście nadziałyśmy gąskę.
Przygotowanie wykwintnego dania zajęło Kalinkom kilka godzin.
Kości się wyjmuje około 1,5 godziny z całej gęsi. No później się kaszę oczywiście gotuje na rosole skóry, warzywa się smaży na masełku, wszystkie starte na tarce jarzynowej. No, schodzi trochę, bo piecze się później tyle, ile ta gąska ważyła, tyle się godzin piecze. Przeważnie 3,5 godziny.
Na debiut w Bitwie Regionów Koło Gospodyń Wiejskich z Bidzin zaoferowało kapustę z grochem według przepisu swojej przewodniczącej.
Danie konkursowe nasze to jest kapusta z grochem, regionalna kapusta z grochem. Z produktów, które pozyskujemy od naszych członkiń koła gospodyń, czyli kapusta kiszona, groch i pozostałe składniki są nasze, po prostu wyprodukowane przez nas.
Zdecydowanie lepiej smakowały dania, w których wykorzystano regionalne produkty.
Co prawda niektóre koła gospodyń wiejskich używają produktów, które nie są regionalne i może nie wiem, nie sądzę, żeby to był najbardziej dobry kierunek, ale te koła gospodyń wiejskich, które użyły regionalnych potraw, widać, że się znają na rzeczy, dania były pyszne.
Dania zachwycały komisję konkursową wyjątkowym smakiem, ale także kreatywnością ich podawania.
Oprócz samego smaku też liczy się prezentacja.
Daniem, które najbardziej zachwyciło jury, na czele którego stał ekspert kulinarny, była kaczka nadziewana kaszą i grzybkami z buraczkami ćwikłowymi na ciepło, przygotowana przez Koło Gospodyń Wiejskich Drygulec w gminie Wojciechowice. Liczną reprezentację z gminy Lipnik dopingował wójt Andrzej Grządziel.
Wójt musi być tam, gdzie są koła, bo to są koła założone za mojej kadencji. Wszystkie koła mają swoje świetlice. Są to panie bardzo aktywne. Ja jestem dla nich pełen podziwu, dla ich aktywności, dla ich zaangażowania, poświęcenia.
Zmaganiom kulinarnym towarzyszył powiatowy konkurs muzyki ludowej, który wygrało Koło Gospodyń Wiejskich Sobów w gminie Ożarów. Dmuchańce oblegane były przez najmłodszych, dużym zainteresowaniem cieszyło się stoisko Wojska Polskiego. Prezentowały się też szkoły, instytucje oraz firmy. Jerzy Strzyż, STV Info.